Witam Państwa, Jan Bodakowski. Szanowni Państwo, bardzo Państwu dziękuję za wsparcie finansowe dla mediów narodowych. To dzięki Państwu wsparciu finansowemu za pośrednictwem zrzutki czy przekazów finansowych możemy poruszać te tematy, które są zakazane w establishmentowych mediach, a niewątpliwie znowu zakazanym tematem stała się kwestia katastrofy smoleńskiej, zamachu smoleńskiego, którego dzisiaj mamy rocznicę. I na ten temat tabu porozmawiam z człowiekiem, który wydał wiele książek przełamujących tą zmowę milczenia, z panem Marcinem Dybowskim. Witam serdecznie pana Marcina.
Kłaniam się serdecznie. Dzień dobry Państwu.
Panie Marcinie, co się stało w Smoleńsku te kilkanaście lat temu?
Trudno jest nam jakby niedopuszczonym do pełnej informacji jakoś kompletnie i całkowicie wyrokować, no ale wszystko wskazuje na to, że ta teoria czy domysł o tym, że to po prostu był zamach, że zamordowano tych ludzi, no, znajduje jakieś pełne uzasadnienie, tak? I tylko można żałować, że to właśnie, jak pan powiedział, jest temat tabu. Nie tylko ja wydawałem książki o Smoleńsku, ale także całe, można powiedzieć, społeczeństwo całe. Był taki zryw także wśród blogerów, wśród takich, którzy przy pomocy internetu próbowali właśnie jakoś wniknąć w te wszystkie tajemnice, w tą skandaliczną postawę rządu Tuska i osobiście samego Tuska, który przecież najbardziej zyskał na tym zamachu. Można powiedzieć, że państwo polskie absolutnie nie zdało egzaminu ani jako ten, który organizował, to państwo, które organizowało ten wylot do Smoleńska, jak i też jako państwo, które później miało cokolwiek wyjaśnić, ani nie zdały egzaminu także i późniejsze rządy samego nawet Jarosława Kaczyńskiego, który przecież no co jak co, ale po takim mafijnym rozegraniu spraw smoleńskich powinien właśnie jak najwięcej wysiłku włożyć, by to wyjaśnić właśnie, by tutaj ta zmowa milczenia została przełamana. To skończyło się kompromitacją moim zdaniem, tymi ciągłymi miesięcznicami, na których już w takim porzekadłem stało się to, że jesteśmy coraz bliżej wyjaśnienia tej historii, po czym nawet jak Antoni Macierewicz próbował coś ujawnić, to później mu to zabraniano ujawniana. Natomiast służby kontrwywiadu wojskowego, bo tu nawet nie trzeba sięgać nie wiadomo po jakie zasoby obcych wywiadów, czy amerykańskiego, czy brytyjskiego, czy jakiegokolwiek innego, to służby kontrwywiadu wojskowego, nawet tak zwane w cudzysłowie oczywiście nasze, mają przecież wszystko, co potrzeba, by wyjaśnić to wszystko, bo przecież w ramach to był statek powietrzny wojskowy i po prostu te wszystkie dane są. To zresztą tutaj są też książki pana Misiaka, który przecież wskazywał na te dziwne zachowania się rządzących właśnie z tej drugiej strony. On tutaj w ramach Gazety Polskiej przecież był człowiekiem, który bardzo głębokie śledztwo przeprowadzał i też mu to wszystko utrącono, więc wokół tego jest jedna wielka kompromitacja pokazująca właśnie to państwo z dykty i z paździerza czy z tektury, no to właśnie głównie to się odnosiło, to przecież powiedzenie do właśnie tego beznadziejnego prowadzenia tego śledztwa, tak, więc jest to jedna wielka moim zdaniem kompromitacja i tutaj odwołam się do pana profesora Andrzeja Nowaka, który przecież w tych swoich punktach krytycznych w stosunku do rządów i wskazując między innymi dlaczego ta porażka została osiągnięta, w cudzysłowie osiągnięta, porażka została osiągnięta w ostatnich wyborach 2023 roku, no to wskazywał właśnie na to niewyjaśnienie sprawy Smoleńska i ciągłe odkładanie to na przyszłość, że będzie taki moment, że jeszcze nadejdzie taki czas, że wtedy to ujawnimy, co wiemy, to dokładnie tak samo jak z tym raportem w sprawie służb WSI, notabene zresztą raportem, który został podpisany przez Lecha Kaczyńskiego i do publikacji przekazany, ale właśnie w tym momencie, kiedy będzie lepsza sytuacja, kiedy właśnie będą te wybory i ten Smoleńsk przecież miał być wstępem do takiej zmiany, do takiego ujawnienia wielu, wielu rzeczy na temat tej strony przeciwnej, gdzie właśnie ta strona przeciwna obawiała się, że raport w sprawie WSI zostanie ujawniony, no i oczywiście nie został ujawniony, bo tamta strona zdążyła wcześniej wykonać po prostu właśnie taki Taki zwrot w sytuacji politycznej, zwrot typowo taki mafijny, gdzie właśnie pewne zmiany w polityce mafii są przypieczętowane po prostu krwią, tak jak kiedyś krwią przypieczętowano zmiany związane z przygotowaniami do Okrągłego Stołu i zamordowano księdza Jerzego Popiełuszkę, później mordowano pozostałych także księży. Wszystko to po to właśnie, żeby przypieczętować to porozumienie. Także przypomnę, Smoleńsk to było przypieczętowanie krwią po prostu pewnego resetu w stosunkach globalnych, ale także i w stosunkach tutaj krajowych, gdzie Polska była bardzo ważnym punktem tych zmian i sprzedaży Polski właśnie po prostu Unii Europejskiej, a przede wszystkim Niemcom i dogadywaniem się z Rosją.
W kwestii zamachu smoleńskiego możemy mówić o tym, że ktoś na tym zyskał we wszystkich sprawach kryminalnych. Ważny jest motyw i bada się, kto mógł zyskać na jakimś zabójstwie. A kto zyskał na katastrofie smoleńskiej? Czy byli to Rosjanie, Gazprom, czy byli funkcjonariusze służb bezpieczeństwa postkomunistycznych, których tajemnice uniemożliwiono ujawnienie tego właśnie aneksu do raportu o WSI?
No, wbrew pozorom ten aneks właśnie dotyczy nie tylko tych służb, które się tutaj wysługiwały Rosji Sowieckiej, ale właśnie także tych wszystkich dalszych, głębszych powiązań. Niewykluczone nawet, że nasze służby, odkrywając pewne rzeczy i finalizując ten tajny raport, nawet same do końca nie były wtedy świadome, jak daleko dotknęły pewnych rzeczy. To dopiero być może później przyszła taka świadomość i ta świadomość paraliżująca, bo niestety mamy do czynienia z rządzącymi nami tchórzami. To nie są ludzie rzeczywiście odważni, tylko ludzie czasem przerażeni nawet o wiele mniejszymi sprawami, które należałoby wykonać dla ojczyzny, a których nie wykonują od dziesięcioleci, które na przykład w porównaniu z dwudziestoleciem międzywojennym tamtym elitom, tamtym mężczyznom to by zajęło 5 minut podjęcie pewnych decyzji i rozwiązanie tych jakichś węzłów gordyjskich, które zawiązane zostały nad Polską przez zaborców. Tymczasem my żyjemy i rządzeni jesteśmy W takich czasach, gdzie po prostu ci, którzy nami rządzą, nie potrafią mnóstwa rzeczy absolutnie fundamentalnych dla naszego państwa, dla naszego życia, nawet zwykłego, rodzinnego, czy prywatnego, czy biznesowego, nie są w stanie rozwiązać przez całe dziesięciolecia. Więc ten pat polityczny, jaki mamy od czasu Okrągłego Stołu, no niestety jest i przez służby specjalne stare i te globalne jakieś państwa, które się ponad naszymi głowami dogadują i które nie są zainteresowane specjalnie w tym, byśmy my mogli ujawnić i uwolnić się od pewnych spraw, tylko szukają takich ludzi, którzy nami będą rządzić, którzy właśnie będą dalej te pakta tolerować i ich nie wyjaśnić. I tak jak właśnie tutaj wskazał profesor Andrzej Nowak w swoim tym słynnym wystąpieniu domagającym się wyjaśnienia tych kwestii porażki, tego serwilizmu i na zewnątrz, i wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości, serwilizmu i tej niemocy, także w sprawie smoleńskiej, po prostu by to zostało wreszcie wyjaśnione i uznane, że właśnie takie dalsze zachowanie się, trwanie w niemocy i polityka, którą ja nazywam polityką poprzez kapitulację do zwycięstwa, no to właśnie kontynuowanie tej polityki nic nie da. I nad czym najbardziej zyskał chociażby Bronisław Komorowski wtedy, prawda, który wcześniej sprytnie został w sposób naturalny, zdawałoby się konstytucyjny, mianowany, prawda, następcą prezydenta ze względu na właśnie ten zamach smoleński. Później ułatwiło mu to bycie prezydentem i kompromitowaniem Polski, ale także i uciszaniem sprawy smoleńskiej, tolerowaniem właśnie tego zbydlęcenia narodowego, który się odbywał bezkarnie, prawda. No, na tym właśnie zyskały te siły globalne, które okupują Europę Środkowo-Wschodnią, które nie pozwalają rozwijać się normalnie Europie Środkowo-Wschodniej. Oczywiście na tym zyskał Putin, ale także i Berlin. No każdy, kto jest zainteresowany tym, by Polska nie miała głowy, tylko by miała po prostu, nie wiem, jakąś imitację tej głowy, albo po prostu, żeby nie miała właśnie rządów niepodległościowych, które będą dbać o suwerenność i o dobrobyt Polski, tylko będą uważać, że suwerenem Polski nie jest naród, nie jest Bóg na niebie, tylko jest właśnie jakiś tam układ międzynarodowy, no to oni wszyscy zyskali na tym, tak. My żeśmy stracili, no ale zdawałoby się, że ci, którzy mienią się przyjaciółmi tych poszkodowanych i którzy sobie gębę później wycierali przez całe lata, jak to niby są strasznie zainteresowani ich, że tak powiem, dojściem do prawdy, <clears throat> którzy organizowali różnego rodzaju właśnie takie czy inne uroczystości, no to wszystko po prostu się skompromitowało i to pozostaje w tej chwili na polskim sumieniu, na polskiej przeszłości i na polskiej przyszłości olbrzymią nie tylko białą plamą, ale czerwoną, krwistą plamą, która niewyjaśniona po prostu paraliżuje Polskę, tak jak i do dnia dzisiejszego. Znowu odwołam się do śmierci księdza Jerzego Popiełuszki, jest właśnie zbrodnią założycielską. Zbrodnią założycielską Tuska jest po prostu zbrodnia smoleńska.
A prócz tego, że mamy ten spisek, który ma na celu ukrycie prawdy o Smoleńsku, to jeszcze do tego w naszych środowiskach pojawiały się narracje, które miały jeszcze bardziej zabełtać ludziom w głowach. Czy taką narracją nie były te opowieści o tym, że nie było w ogóle katastrofy, że samolot w ogóle nie wyleciał i że zupełnie inny samolot tam się rozbił, rozpowszechniane przez jednego ze znanych obecnie polityków po prawej stronie?
Nie wiem właśnie, jaką rolę tutaj, bo mówimy o teoriach, które były rzeczywiście rozprzestrzeniane. Jeśli można zrozumieć na samym początku, że faktycznie trzeba się zająć do końca kwestią tego, czy był rzeczywiście wylot tego samolotu, czy nie. Ja się nie dziwię badaczom, także internetowym w mediach społecznościowych, którzy rzeczywiście domagali się w ogóle od samego początku badania tego, co z tym samolotem, który to z tych samolotów, prawda, i tak dalej. To była taka typowa też maskirowka, taka mgła informacyjna, którą no, należy wytłumaczyć, ale upierać się przy tym, że kiedy już jasne jest, że jednak ten samolot wyleciał, upierać się przy tym, że on w ogóle nawet nie doleciał tam i no to jakby pomagać stronie drugiej w takiej właśnie dalszej mgle informacyjnej i maskierowce, bo jeśli sami byśmy udowodnili, że to nie ten samolot, no to w tym momencie dopomoglibyśmy w tym, że nawet nie ma w jaki sposób podważać tego raportu Anodiny, dlatego, bo raport Anodiny odnosiłby się do zupełnie innych szczątków i do zupełnie innej, że tak powiem, innego teatru, który tam jest i można by było powiedzieć, że nawet nie można by było na prosty chłopski rozum wykazać, że jeśli na, nie wiem, jakieś dziesiątki tysięcy małych części rozpadł się, nawet według wersji rosyjskiej, rozpadł się ten samolot i są zdjęcia, które pokazują nic innego jak wybuch od środka, który nastąpił, no to w ogóle z niczym byśmy nie zostali do dnia dzisiejszego. Musielibyśmy się, nie wiem, miotać w jakimś śledztwie dochodzeniowym, czy w rezultacie te wszystkie ofiary to są może też jakąś mistyfikacją, prawda? I no, był to, nie wiem, przeciągający się rzeczywiście jakiś trop, który został, nie wiem dlaczego tak eksploatowany i do dnia dzisiejszego jest eksploatowany. Moim zdaniem to tylko i wyłącznie ułatwiało matactwo i uniemożliwiało właśnie przyłapywanie na kłamstwach tego raportu Anodiny, który później, przypomnijmy, został przyklepany przez Tuska i także przez tego nieszczęsnego pseudonaukowca Laska, który przecież też zupełne aberracje rosyjskie przyjął jako pewne i nawet były przecież nagrania, w których on wskazywał, że absolutnie musimy przyjąć te aberracje w sposób nawet świadomy, bo po prostu inaczej, nie wiem, grozi nam jakieś wielkie niebezpieczeństwo, tak więc <clears throat> po prostu.
Panie Marcinie, bardzo dziękujemy za tą rozmowę. Odsyłamy wszystkich zainteresowanych sprawą do licznych książek wydanych przez wydawnictwo Antyk. Bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję uprzejmie i pozdrawiam serdecznie.
I Państwu też dziękujemy za wsparcie finansowe. Prosimy o dalsze wspieranie nas za pośrednictwem zrzutki czy za pośrednictwem przelewów bankowych. To dzięki tym pieniądzom możemy poruszać takie kwestie jak kwestie zamachu smoleńskiego i spisków wokół tego zamachu. Żegna się z Państwem Jan Bodakowski.
Właściciele hotelu Royal Baltic w Ustce zapraszają.
Wielkanoc w Organic Market. Wędliny prosto od lokalnych producentów. Wszystko do przygotowania tradycyjnych dań i ciast. Spędź wyjątkowe święta. organicmarket.pl.
Rozpocznij podróż z Misja Go. Włoskie marzenia, oblicza Japonii, amerykański sen. Misja Go. Podróżuj, jedz, odkrywaj.
Już od 50 lat firma Emrol produkuje mieszalniki oraz linie do produkcji paszy. Zapraszamy! Zwierzaki są naszą rodziną. Od niemal 30 lat gotujemy dla nich tak, jak dla siebie. Zdrowo i pysznie. Najświeższe produkty z polskich gospodarstw i hodowli, szacunek do tradycji, wiedza poparta wieloletnim doświadczeniem, a przede wszystkim miłość ludzi, którzy codziennie tworzą naszą wspólną historię. Oto idealny przepis na znakomite jedzenie dla Twojego pupila i miejsce, w którym każdy znajdzie swoją przystań. Usiądź z nami przy wspólnym stole i poczuj się jak w domu, bo rodzina to stabilność i bezpieczeństwo. Pupilkarma.pl.
Wesprzyj nas i zrób cykliczny przelew na numer konta 33 10 20 10 55 00 00 93 02 05 71 01 00. W tytule przelewu wpisz: darowizna na TVMN.